Cześć wszystkim, z tej strony Poziomka, a oto kolejny odcinek z gry Piorun. Moi drodzy, kontynuujemy zabawę z grą Piorun. <laughs> No i dzisiaj będę się mega pilnowała, jeżeli chodzi o dykcję, także musicie mi to wybaczyć. Możecie dać ten odcinek na speeda, jeżeli naprawdę będzie wam to przeszkadzało, no ale niestety mam większy teraz dyskomfort mówienia. Bywają takie dni, tygodnie i ja się do tego przyzwyczajam. Po prostu jest to związane ze szczękościskiem i innymi pierdołami, które mam niestety na głowie po zabiegowym. No ale trudno. Bywa i tak. Także wiecie. Sorry. Wow. No dobra. Aha, bo tutaj będzie ten. Dawać ją. Wow. Wow, wow, wow. Unbelievable. We unbelievable. Siema. Siema. Dawać mi ich. Kurde, nie zdążyłam jej. Dobra, kombosujemy, nie ma to tamto. To nieźle kombosuje. Hop, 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 hop. O! Jak na lato, koleżanko. A ty co? Powiedziałam już swoje zdanie na ten temat. Wow, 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 wow. Okej. No chodź. Chodź, pomaluj mój świat na żółto i na nie... Aha. No to niezły kozak w necie. I wiadomo kto w świecie, no. Nie mówmy tak brzydko. Nie mówmy tak brzydko, bo to nieładnie. O. I co ja mam? Co ja mam uczynić? Powiecie mi? Czy ktoś mi powie? Powiedzcie mi. Ej, ale mam rozkminę teraz. Tu nie pójdę. Stąd przyszłam. Pa, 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 pa. Ej. Bez sensu. A ja tędy nie przyszłam? Aha. No nie.
Tak o włos, ale wyszło. Gościu, chilluj. Chilluj bombę. Dzięki. To był wypadek. W sumie nie chciałam aż tak go potraktować. No ale wyszło jak wyszło. O nie, o nie, o nie, tylko nie ten... Jak miałam zobaczyć ten samochód? Samochód. I need to know. Ej, on też powinien oberwać. Przynajmniej oberwali. Może być.
Stop.
Stop. <laughs> Śmieszne to było. Stop. <laughs> Ale ładna zatoczka. Spadaj. Oj, co tu się stało? Ej. Wow, jakiś lag. Podejrzany lag. Jak na lato, koleżanko. No nie. Wow. No nie. Rzucam gdziekolwiek się to da, ale okej. Zaraz pewnie znowu pojawi się samochód. Ja nie wiem, gdzie mam pójść. Tu nie mogę? Ach. Na stówę auto. Prosimy o wsparcie. No. Łatwo. Dzięki. Heh. Nice. No i na co mi teraz ta... Aha, dobra, niech będzie, wykorzystam. Żeby nie było. <laughs> Spawner mają. Ej, oni się nie znudzą. Matko, ile można. Ech, czy ja powinnam pójść gdzie indziej? Chyba nie. No to go. A mogłam poczekać, aż wszyscy się pojawią i byłoby po sprawie. No ale nic. Nabijemy kombosów przynajmniej.
Ha! Dobrze, ładnie. Wyjdzie ich więcej, czy nie? Wyjdzie. No nie. Okej, timing miał dobry. Nie narzekam. <gasps> Okej. No i Essa. Przyjdzie ktoś jeszcze? Mogę szczeknąć? Nie. No trudno. Trudno, trudno. Panienka z okienka na mnie nie patrzyła. Okej. Okej. Wow. Jej. Ktoś nowy? Nie, on już był. Ale nie wiem czemu. Wydaje mi się, że przeszedł jakiś upgrade. No nie. Bez takich. No nie. Znowu. Ej. Spadaj. Wow. Ale on potężny. No klikałam, no właśnie. Co to za opóźniony zapłon? Mam cię? Mam cię. Mam cię gdzieś. Pa. To było epickie. <laughs> Wow. Wow. <laughs> Wow. Ma. Para, pa, pa, pa. Wow. Dawać ich. Okej. Doskonała robota. Piorun ma teraz globalny ziemiowstrząs. Kurde. Oj kurde, brzmi poważnie. Lecimy z tym. I tak zaraz pojawi się auto. Mówię wam. Wyskoczy mi jakaś furgonetka i będzie. Z zakrętu wyjdzie. To było takie obvious.
Little wypadek. Co to był za dźwięk? Oj. Ty, rakieta leci. Teraz zauważyłam. Ile ich jest? Wow. <laughs> Ryby poleciały. Ej, ładny atak, koleżanko. Oj. Kurde, że oni muszą być tak blisko siebie, żebym miała kombosa. Dawać mi to. No nie, skończyło się. A ja chciałam dużego pokonać. Ej, ale chyba go pokonałam. Nawet nie wiem jak. Prosimy o wsparcie, nie możemy pokonać psa. A nie, duży żyje. Kurde. Ja cię. Pan Bańko pytońko. Czemu nad tym ciągle mi widnieje to coś? Że mogę go zaatakować? Fajnie, dobrze wiedzieć. Kurde. Ty no, on ma potężny damage. Ej, to nie było specjalnie. Ja nie wiem, jak ja to zrobiłam. Żyjesz? Dobra, pokonałam go. Doleciało, doleciało. Chociaż doleciało. Nie ma tego złego, przynajmniej doleciało. Nie będzie aż tak źle. Ja się lubię z nimi bić. O, życie. No widzicie. Hop, wow. O nie, o nie, o nie. O nie, o nie. O nie, o nie, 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 tylko nie ta kula. A mogę sobie od was pójść? Mogę powiedzieć wam au revoir? Dawać to auto, bo na pewno jakieś przyjedzie. Czy ta kula? Aha. Ej, chyba mogę od nich zwiać. Ty, on mnie goni! Gonią mnie. Człowiek kula mnie goni? No nie, jeszcze ich więcej. Co to jest? Cześć. Hejka. <laughs> W ogóle ja teraz się kapnęłam, ile ja mam życia. O matko, o matko. Uciekaj. Dobra, po kolei. Najpierw oni.
Dobra. Każdego po kolei. Dobrze jest. Wow. Wow. Dobra jestem. Dobra jestem w tę gierkę. Co dało zabicie w gong? Pojawi się ich więcej? Czy o co chodzi?
I co ty na to?
O nie. Nic? Nie. Dziwne. Siemka! Oj. Dobra, dobra. Kurde. <laughs> Ale przydzwonił. Już po nim? Ale to było śmieszne. Czyli chyba po to to było. Nie mówcie, że to nic nie dało. O nie. Mhm. A on tak dużo życia nie bierze. Hej, babo, tu jesteś. Wstań, powiedz, nie jesteś sam. A ty już nie możesz wstać, przykro mi. O, oj klasa. Myślałam, że będziemy szli drzwiami. Może być. O ja cię, Pendolino. Ha! Wow. Mają timing. Nokautująca mina gazowa. Wow, ale czad. Ale super. Podoba mi się to. Jungle. Jungle Girl. <laughs> Dawaj. Nie mogę okej, wow. Ej, przecież bez sensu. Aha, dobra. Aha, to on tu nie skoczy mi?
A. Okej. Okej. Chyba to kumam. Super, ale ja już życia nawet nie mam. No, wiedziałam. Kurde. Dobra, dobra, ale to od którego momentu? Od mostu? Chyba tak, albo nie. Tak, od mostu to git. Ale rytm. Jak u Rubika. <laughs> Nie wiem, czemu nie uciekłam. Mówią, mówią, że... <laughs> Okej. To mi się źle uciekło. Mega mi się źle uciekło. No i co? Mhm. Mhm. Super. Co to zmienia? Aha. Ach. Zapomniałam, że jestem super psem z super mocami. Mam super moce i gwarantuję nieprzespane noce. Nie, nie jestem w stanie kliknąć. <laughs> Nie mam tego. O. Ale to mogę kucnąć? Dobrze. Oberwałam? Aha, bo ja od mostu oberwałam. Ja myślałam, że mogę kucnąć. Ale żenada. Czyli ja muszę szczeknąć. Przypał. Prawie było idealnie. Prawie robi wielką różnicę, ale... A już szczeknęłam! Już nie przesadzajcie. I co teraz?
Super. Oberwał? Chociaż tyle. Ej. Aha, czyli muszę wziąć na wstrzymanie. Spoko, i tak nic nie widzę. Jak to się nie powiodło? Ach. Dobra. Przynajmniej mam dużo życia. Dawać mi go. Okej. Mam supermoce. Aha, ja tym obrywam. Tym też. Bez sensu. To jak ja mam od tego uciekać? Jak ja mam od tego uciekać? Nie jest dobrze, moi drodzy. O, tak nie oberwałam. Spoko. To ich tak skuszę. Jeszcze? No. No. Wyeliminowałam helikopter. Ulala. Ulala la la. Ja tu się herbatki napiłam. Aha, dobrze. Bo już myślałam, że kolejny boss to nie dla mnie.
Ladaco.
Ladaco. Dawaj go. No nie.
Dobrze. No.
Ile kasy musiało pójść na ten film?
Udało się! Słyszysz, Piorun?
Budżet mieli duży.
Jedzie po tatę, a my razem z nim.
Jedziemy po tatę. Wow. Bo się nie kapnęli.
Tata gdzieś tu jest. Chodź.
Jaka muza. Ja cię. Muzyka. Dla moich uszu. <laughs> Czekam. Wow.
Znajdę bezpieczniejszą drogę. Są twoi. Powodzenia.
Okej, dzięki Penny. Ale wiecie dobrze, że to jest idealny moment na zakończenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, oczywiście będę Wam bardzo wdzięczna za skomentowanie oraz ocenienie go, a my się słyszymy już niedługo. Także do usłyszenia, no i cześć!